Super. Mega się cieszę, Celestyna, że jesteś dzisiaj tutaj z nami, także bardzo Ci dziękuję. I tak myślałam sobie, wiesz, jak Ciebie przedstawić, no bo mogłabym powiedzieć o tym, co robisz dzisiaj, ale jakoś czuję, że to nie oddałoby też esencji tego, co bym, jakby jaką część Twojej historii chciałabym opowiedzieć. Więc może zacznę od takiej osobistej nuty, że pamiętam dokładnie ten moment, kiedy występowałaś na jednej z inauguracji, zdaje się, Szkoły Liderek i opowiadałaś taką historię właśnie, jak podejmowałaś tak szalenie odważne decyzje dotyczące tego, żeby puszczać biznes, puszczać mega przychody, puszczać te rzeczy, które nie były w zgodzie z twoją duszą, nie były w zgodzie z twoim sercem. I chciałam cię na początek zapytać w ogóle, skąd w tobie taka odwaga i taka pewność i co pomaga ci naprawdę, wiesz, odważyć się i stawić się do zamykania tego, co naprawdę czujesz, że nie jest twoje, jeżeli chodzi o pracę?
Hmm. Wiesz co, zawsze byłam odważną dziewczyną, natomiast ta odwaga bierze się przede wszystkim z tego, że ja wsłuchuję się w siebie. Wsłuchuję się w swoje serce, w swoją duszę, w podpowiedzi płynące z wszechświata, jakkolwiek to będzie może dla niektórych z Was tutaj e, dziwnie brzmiało.
Mm.
Ja po prostu mam ogromne zaufanie do swojej wewnętrznej mądrości, wypraktykowane przez lata. I tak się zastanawiam, czy wiesz, z jednej strony to jest wypraktykowane przez lata, z drugiej strony mam takie poczucie, że, że zawsze to miałam, ale to, to można mieć, ale można również tego nie używać.
Mm.
Więc jakby jako, jako soul coach czy business coach odnoszę się do duszy czy do serca, natomiast no jest to po prostu zwykła intuicja albo niezwykła intuicja, czy taka wewnętrzna mądrość w nas, której każda z nas ma takie miejsce w sobie, które wie.
Mhm.
Po prostu każda z nas wie.
Mhm. Tak.
Umówmy się. Ale to, czy się do tego przyznajemy, czy się nie przyznajemy przed samą sobą, to już jest inna sprawa, prawda?
Tak.
Bo bardzo często wiemy, ale też często, tak jak obserwuję to również swoje klientki, to często nie, nie idziemy za tym naszym wewnętrznym głosem. Ja idę za wewnętrznym głosem w ciemno, po prostu.
Cofnijmy się trochę wstecz. Był taki moment w twoim życiu i opowiadałaś też o tym wtedy, na tym wystąpieniu, kiedy doświadczyłaś wypalenia. To jak to się stało? To znaczy, jakie sygnały przegapiłaś? Bo myślę sobie, wiesz, pytam ciebie o to tak konkretnie właśnie, bo myślę sobie, że to jest coś, co my naprawdę potrzebujemy się nauczyć. Wiesz, i myślę, że wiele babeczek, które teraz nas słuchają, że może są też właśnie w takim momencie albo w takiej sytuacji, to jakby jak to się dzieje, że przegapiamy ten moment, że przegapiamy to, że ojejej, zapędziłyśmy się, że, że już jest za dużo, że już za bardzo nadwyrężyłyśmy swoje siły.
Mhm. Wiesz, ja mam za sobą dwa i pół wypalenia zawodowego, bo w zeszłym roku postanowiłam się zatrzymać całkowicie po czterech miesiącach, po dwóch miesiącach pracy i zaryzykować kolejny raz i uciec wypaleniu, i mi się to udało z dużym sukcesem, naprawdę.
Mhm. Mhm.
Też bardzo ciekawe i głębokie doświadczenie. Ja się wypaliłam dwa razy. Raz prowadząc swoją szkołę językową, a drugi raz prowadząc biznes coachingowo-szkoleniowy.
Mhm.
Kiedy prowadziłam swoją szkołę językową, to byłam trochę młodsza, <laughs> jakieś piętnaście lat młodsza i po prostu miałam zwyczajnie mniej doświadczenia.
Mhm.
Mniej, mniej doświadczenia, i tutaj nie chodzi o doświadczenie, doświadczenie biznesowe, ale miałam mniej doświadczenia w obsłudze samej siebie.
Mhm. Mhm.
Tak, czyli tą szkołę językową, tak, <laughs> szkołę językową zbudowałam na swojej intuicji, na swojej ciężkiej pracy, ale w pewnym momencie gdzieś ta pasja, o której mam takie właśnie specyficzne nastawienie do pasji, pasja też ma swoją ciemną stronę, ta pasja mnie wypaliła i ta praca nad siły mnie wypaliła.
A to ładne. Mhm.
Wiadomo, że jak się stawia biznes, jest to absolutnie naturalne, że jedziemy z nurtem, musimy pracować, wyrabiamy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt godzin w tygodniu i to jest absolutnie normalne, jak się stawia biznes. Ale jeżeli to się robi za długo, to już jest nienormalne.
A wiesz co, to chciałam... Tak. Wiesz co, Celestyna, no właśnie, słuchaj, cudownie, że o tym powiedziałaś, bo właśnie jakbyśmy na chwilę się zatrzymały, czy to jest rzeczywiście tak, bo wiesz, ja się nad tym naprawdę zastanawiam. Zastanawiam się, czy to jest rzeczywiście tak, że my musimy to robić w taki sposób. Wiesz, jak stawiamy biznes, jak stawiamy biznes, jak zaczynamy nową pracę, wiesz, jak gdzieś chcemy nadać rozpęd jakimś rzeczom, czy to rzeczywiście jest tak, że my musimy, jakby wiesz, no bo umówmy się, jeżeli pracujemy nawet osiem dziesięć godzin dziennie, to trudno powiedzieć, że to jest, wiesz, bardzo harmonijne i dobre dla naszego ciała. Jak pracujemy czternaście godzin dziennie, <laughs> to trudno powiedzieć, że to jest coś, co będzie nas, wiesz, wspierało, nie wiem, w tym, żebyśmy miały dobre relacje, żebyśmy ćwiczyły, żebyśmy miały gdzieś takie, wiesz, poczucie relaksu w ciele. Więc ja sobie myślę właśnie, czy to nie jest tak, że przypadkiem, bo zobacz, no bo właściwie jest tylko jeden czynnik taki, który tutaj działa i to jest ten czas, nie? Że my, mi się wydaje, że my chcemy być takie niecierpliwe, w sensie, że jesteśmy takie niecierpliwe, że ja chcę tak postawić ten biznes, że to musi być już za chwilę, że to musi być duże, że to musi szybko rosnąć, wiesz. Nie, że zastanawiam się, czy rzeczywiście to jest jedyna droga, w jaki sposób my możemy osiągać sukcesy.
Wiesz co, myślę, że to jest bardzo ważne pytanie i myślę, że to pytanie trzeba połączyć również z wiekiem.
Mhm.
Wiesz, no taka jest, taka jest moja wersja wydarzeń na ten temat. Dlatego, że kiedy stawiałam swój biznes, miałam dwadzieścia kilka lat. Tak?
No tak.
Czy tak dwadzieścia kilka lat. I w tym, jak się ma dwadzieścia kilka lat, to się bardzo chce robić wszystko szybko. Bo po prostu taka jest specyfika tego wieku, prawda?
No tak.
<laughs> To nie jest, wiesz, to nie jest, to jest oczywiście kwestia stawiania biznesu i budowania momentum, budowania tego impetu, z którym to się zaczyna powoli samo nieść, to już jest inny temat. Ale też myślę, że warto popatrzeć na siebie przez pryzmat wieku, że jak się, jakie masz, jakie masz zasoby energetyczne, jak masz dwadzieścia lat, jakie masz zasoby energetyczne, jak masz lat trzydzieści, które też są bardzo duże, jakie zasoby energetyczne masz, jako, jak masz lat czterdzieści.
Mhm.
I też jeszcze jest jeden, jeden aspekt, który bym tutaj poruszyła, doświadczenie. Jeżeli masz doświadczenie w stawianiu jednego biznesu, to kolejny biznes będziesz robić na luzie, bo będziesz już wiedziała, o co chodzi.
Mhm.
Wiesz co, nie wiem, czy nie mam tej odpowiedzi na to pytanie, czy to tak trzeba bardzo harować, czy nie.
Mhm. Mhm.
No ale wydaje mi się, że, że jednak mimo wszystko jest, istniejemy i tutaj mieszkamy na planecie Ziemia, a na planecie Ziemia jest coś takiego jak grawitacja i trzeba tą kulę śnieżną trochę jednak rozhulać i ona wymaga tego konsekwentnego wysiłku. Co wcale nie oznacza, że jeżeli masz na przykład, masz na przykład pracę w korporacji i sobie tam pracujesz na pół etaciku w swojej firmie, to może się okazać, że po trzech latach ta firma stanie sobie spokojnie na nogi i będzie bez tego stresu, bez tego poweru, bez tego pchania i tak dalej. Wiesz co, nie, nie mam odpowiedzi na takie pytanie.
Mhm.
Szczerze ci powiem.
Higiena osobista, a właściwie higiena pracy Celestyny na dzisiaj. Czyli innymi słowy, wiesz, ciekawa jestem, co robisz na co dzień, żeby właśnie pracować w relaksowaniu, bo właściwie zajmujesz się cudowną rzeczą, szkolisz soul coachów.
Mhm.
Wiem, że niedawno też właśnie ruszył twój kurs soul coaching, body soul coaching, więc robisz właściwie tak cudowną rzecz, taką, wiesz, no właśnie, która aż zaprasza do tego, żeby robić to właśnie też w takiej energii zrelaksowania. Jak patrzysz sobie na teraz, to co tak najbardziej cię wspiera właśnie w tym, żeby gdzieś łapać te sygnały, ojej, to jest już za dużo dla mojego ciała, potrzebuję odpocząć.
Wiesz co, Patrycja, nie wiem, czy ci się spodobają moje odpowiedzi, <laughs> ale na pewno będą szczere.
<laughs>
To, co mi bardzo, bardzo pomaga, to jest po prostu uważność.
Mhm.
Uważność. I kiedy w zeszłym roku przez praktycznie osiem miesięcy pracowałam naprawdę minimalnie. Pracowałam osiem godzin na miesiąc, osiem do dziesięciu godzin na miesiąc, po to po prostu, żeby pokryć swoje rachunki.
Mhm. Mhm.
I ten czas pokazał mi i nauczył mnie, jak właśnie zarządzać własną energią. Oczywiście też trzeba pamiętać, że żeby sobie pozwolić na taki czas, to też warto mieć jakieś oszczędności na wszelki <laughs> wypadek, prawda?
Tak.
Mówmy o bardzo konkretnych rzeczach, takich jak pieniądze.
Tak. Mhm.
Więc to też pomogło mi, mając jakieś zasoby finansowe, pozwolić sobie na ten krok, aczkolwiek powinnam była to zrobić, myślę, dwa lata wcześniej, a nie, chociaż miałam zasoby finansowe, nie byłam na to gotowa emocjonalnie.
Mhm.
Bo to też jest bardzo odważne.
No właśnie, i to jest ciekawe.
To jest bardzo odważne, żeby to zrobić.
Tak, tak, tak.
Tak.
Właśnie to jest, widzisz to, bo jak ja ciebie tak słucham w tym, to ja sobie myślę, ilu, wiesz, ja znam bardzo bogatych ludzi, ale tak bogatych, że właściwie mogliby do końca życia nie pracować. I to wcale nie jest tak, że oni się nie stresują.
Hmm. Też znam takich. Mhm.
Tak. I wiesz, i to jest fascynujące właśnie, bo ja mam, wiesz, jednak głębokie poczucie, że to pozwolenie sobie na to, żeby właśnie odpuścić, żeby, wiesz, powiedzieć sobie, wycofać się, na przykład powiedzieć sobie, dobra, ja nie muszę wcale osiągnąć tyle, ile ja bym nawet chciała osiągnąć. Że ja mogę jakby postawić na pierwszym miejscu, to był taki mój case, wiesz, z, sprzed dwóch lat, taki moment w ogóle totalnego przebudzenia, gdzie ja sobie uświadomiłam, że ja po prostu się, wiesz, kompletnie wyczerpuję, ale tak się wyczerpuję, że mam taki wyżyk, że mi się po prostu, wiesz, żyć nie chce, a co dopiero mówić, wiesz, o pracy. I miałam poczucie, że w moim życiu jest właściwie tylko praca i że nie ma, wiesz, tego właśnie, tego, wiesz, zrelaksowania, za którym ja najbardziej tęskniłam. I właściwie, wiesz, w mojej sytuacji materialnej, jakby w tym momencie przejścia nie zmieniło się nic, bo ja mam nadal tyle samo pieniędzy. Ale był taki moment, kiedy ja po prostu sobie powiedziałam, kurczę, Patrycja, jak ty będziesz tak zapierdzielać, jak będziesz siebie tak forsować, jak będziesz tak siebie przymuszać, żeby po prostu, wiesz, osiągać te kolejne rzeczy i te kolejne cele, to ty po prostu w ogóle zmarnujesz to życie, wiesz, w sensie, że, że to, no, naprawdę to było, wiesz, taki mega moment.
Mhm.
I ja sobie uświadomiłam, że to jest w ogóle połowa mojego życia i ja nie chcę tak żyć. I wiesz, i to jest właśnie ciekawe, że co to jest jakby za jakieś, wiesz, takie myślenie, że ja nie wiem, co to jest, czy to jest to, wiesz, że my będziemy bardziej wartościowe, jak my tak, wiesz, więcej osiągniemy na zewnątrz, czy że jak my spełnimy te swoje wewnętrzne standardy, to się będziemy czuły bezpieczne. Nie? Myślę, wiesz, jak dokonać tego switchu i też ciekawa jestem, wiesz, jak to było u ciebie, w sensie jak to się stało, że ty sobie pozwoliłaś na to.
Wiesz co, ja mam w życiu coś takiego jak takie zajawki przyszłego życia. To są, ja to nazywam takimi fleszami z przyszłości. I był sobie taki czas, dwa lata przed tym półwypalenia, przed tym półwypaleniem, kiedy słyszałam nagranie pewnej coachki, takiej bardzo słynnej coachki amerykańskiej, która mówiła, że sobie właśnie zrobiła taki rok, gdzie pracowała z klientami tylko po to, żeby jej wystarczyło na rachunki i że absolutnie zwolniła i absolutnie, zresztą napisała na ten temat książkę Extreme Self-Care, żeby po prostu postawiła na absolutne zadbanie o siebie samą na poziomie mentalnym, emocjonalnym, fizycznym i duchowym.
Mhm. Mm. Mm.
I jak ja to po raz pierwszy usłyszałam, pomyślałam sobie, jej, to jest, kurczę, to jest to, ja to też powinnam zrobić, ja to słyszę nie przez przypadek, to jest dla mnie informacja, absolutnie dla mnie.
<laughs> Tak.
I dwa lata mi zajęło, żeby się odważyć. Dlatego, że to faktycznie wymaga odwagi, na pewno o tym wiesz, dlatego, że kiedy ja byłam w tym wypaleniu i jakby uciekałam przed tym wypaleniem, może tak, i faktycznie ograniczyłam pracę, to wszystkie moje, nie wiem, koleżanki, osoby na Facebooku pisały książki, robiły jakieś lunche, wiesz, i tak dalej, i tak dalej, a ja sobie siedziałam tak w swojej, wiesz, <laughs> w swoim domku, <laughs> w swoim, w sobie, medytowałam, oddychałam, miałam też, pracowałam wtedy też w takim programie biznes coachingu, gdzie dwadzieścia innych kobiet było nastawionych i napalonych na, na sukces, a ja mojemu coachowi powiedziałam, kochany i kochana, bo miałam coachkę i coachka, i ja pracuję tutaj po to, żeby, żeby odnowić swoje źródło energii, żeby odnowić swoją energię, ja nie mam siły pracować.
Mm. Mhm. No tak. Mm.
Musimy tak jakoś pracować razem, nie wiem po co sobie wykupiłam ten kurs, musimy sobie tak jakoś pomagać, musicie mnie tak poprowadzić, żeby mi w tym pomóc.
Mm.
Efekt był taki, że ja pierwszego października wystartowałam właśnie z pierwszą certyfikacją grupową soul coachingu i potem zaczęłam bardzo intensywnie działać i potem w lutym dwa tysiące dziewiętnastego pojechałam na wakacje do Tajlandii, gdzie po prostu wypoczęłam genialnie i potem wiesz, co się stało? To jest fascynujące. Ja potem znowu zaczęłam tak pracować i nagle mi oświeciło, Boże, czyli co, jak ja już mam, ten mój bak energii jest taki pełen, to co?
Mhm. Tak.
To ja już po prostu włącza mi się ten mechanizm.
Wyczerpujemy.
Tak jest!
Tak.
I, i, i teraz w końcu, kiedy wiesz, sobie to bum, dum, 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 <laughs> uświadomiłam sobie, miałam tą swoją, miałam ten swój moment oświecenia, wprowadziłam to, co w zeszłym roku wprowadziłam, co było dla mnie po prostu niezwykle skuteczne, płodozmian.
Mm. Tak, tak.
Czyli ja przez tydzień pracuję z klientami na sesjach coachingowych, czy biznesowych, czy, czy, czy soulowych.
Mhm.
A przez kolejny tydzień nie pracuję. Tylko o, o, to nie, co nie oznacza, że nie pracuję, z klien-, nie pracuję, bo pracuję nad marketingiem, czytam, rozwijam się, et cetera, et cetera.
Mhm.
I znowu kolejny klient z klient, tydzień z klientami.
Mhm.
Praca soul coacha czy business coacha jest dla kobiet, bo ja pracuję z kobietami, jest trudną pracą, ponieważ jest związana z emocjami. Sama doskonale o tym wiesz.
Mm.
<laughs> Przechodzi przez nasze uszy, serca i ciała.
Tak.
Przechodzą tra- tragedie, dramaty, trudne historie, et cetera, et cetera. Dlatego też ta praca musi być obostrzona B H P, a u mnie w tym momencie to jest tak naprawdę, za, za, zabrzmi może bardzo dramatycznie, ale to jest sprawa życia i śmierci.
Tak, tak.
Po prostu.
I wiesz co, Celestyna, bardzo Ci dziękuję, że to mówisz, bo to jest dokładnie to, co ja czuję, żebym bardzo chciała, żeby wybrzmiało, wiesz? Bo ja czuję, że to jest jakiś taki w ogóle tak niesamowity wybór. To znaczy, że, że naprawdę, że my potrzebujemy sobie uświadomić, że o jakości naszego życia naprawdę decyduje to, co my codziennie robimy. I że wiesz, jeżeli my wyczerpujemy tę energię, jeżeli jesteśmy totalnie wyczerpane w swoim życiu, no to co to jest w ogóle za jakość życia? I wiesz, i też tak sobie myślę, że jak patrzę z perspektywy końca życia w ogóle, to sobie myślę, kurczę, jakie znaczenie będzie miało to wszystko, co ja osiągnęłam, jeżeli ja na przykład nie doświadczyłam, wiesz, przyjemności, miłości, błogości, zrelaksowania, <laughs> wiesz, radochy.
Po prostu. Po prostu.
Nie?
Wiesz co, ja, to jest tak naprawdę wybór, to jest tak naprawdę wybór pomiędzy dwoma kwestiami. Czy ty idziesz ku życiu, czy ty idziesz ku śmierci.
Tak, tak, tak.
Dlatego, że jesteśmy zaprogramowani na pracowanie. To jest w ogóle, ja nie wiem, to jest idiotyczne i absurdalne, że dajemy aż taki etos pracy. Taki, wstawiamy to na ogromny piedestał, ale to jest chore i toksyczne.
Mhm. Tak, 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 tak. Powiem Ci, że właśnie to, to co... O, tak, ale jest teraz, jest, już jesteś. Właśnie, że to, co wiesz, jakoś poczułam, że szczególnie ja myślę, że u nas kobiet, że ja mam poczucie, wiesz, że jeżeli ta nasza taka część naprawdę kobieca, bo oczywiście jest też ta część kobieca, która jest związana z kreatywnością, z tworzeniem, to jest też ta pasja, o której mówiłyśmy, ale jeżeli właśnie ta nasza część kobieca w takim sensie, wiesz, poddanie, błogość, zrelaksowanie, miłość, doświadczanie seksualności, doświadczanie miłości, że jeżeli to, temu jakoś nie dajemy miejsca w swoim życiu, to ja czuję, że ta nasza esencja kobieca naprawdę umiera. Wiesz, że ja to tak na maksa poczułam, że ja mam tę pracę, ja mam te fantastyczne sukcesy, ja mam, wiesz, te kolejne książki, to wszystko, o czym mówisz, nie? Na tym Facebooku, wiesz, publikuję, dzieje się, super, nie? A tu w środku dramat, wiesz, dramat i pustka.
Więc jakoś to, co czuję, wiesz, mocno, to, że właściwie tak jakoś chyba najbardziej mi wybrzmiewa, że, że kluczowe w ogóle jest takie zatrzymanie się, wiesz, że to, co ty powiedziałaś właśnie, że ten moment takiego właśnie nasłuchiwania, wiesz, ze swojego serca, nasłuchiwania też z zewnątrz, nie, że o, tu się pojawia taka kobieta, która mówi, ja sobie daję rok i będę tylko zarabiać na rachunki, nie, i pozwala sobie na to, że właśnie chyba ten moment zatrzymania to jest w ogóle coś takiego, co jest nam szalenie w ogóle potrzebne, żebyśmy właśnie, bo ja mam poczucie, że to, co wiesz, jak i też na pewno się spotykasz z tym na sesjach, jak pracujesz, że to, co my sobie robimy, to właśnie, wiesz, więcej, więcej, jeszcze kolejny, wiesz, jeszcze kolejną rzecz zrobimy, jeszcze kolejną, jeszcze pójdziemy, jeszcze wiesz, jeszcze w to, jeszcze w tamto. I że w finale właśnie jest gdzieś to poczucie takie, że, że właściwie to my do końca nie jesteśmy w tym wszystkim spełnione. Więc jeszcze chciałam Cię na koniec zapytać o taką jedną rzecz. Na teraz, jak patrzysz na siebie i na swoje życie, to czujesz, że to jest tak, jakbyś chciała, czy czujesz, że są jeszcze jakieś zmiany, które chciałabyś wprowadzić, jeżeli chodzi o sposób pracy?
Wiesz co, Patrycja, nie wiem, o co chodzi, ale ja cię słyszę w jakimś... albo z dużym poślizgiem cię słyszę. Czy ty mnie słyszysz teraz?
Bardzo Cię słyszę, tak?
Aha, dobrze, okej. O, o.
Co?
Słyszę, słyszę się, słyszę echo. Ojej, okej, dobrze, bo jakoś się zdekoncentrowałam. Mhm, okej. Bardzo mnie słyszysz, dobrze. Czy ja chcę sprowadzić... No właśnie, coś tutaj się dzieje.
Tak, tak, tak. To pytałam Ciebie, mówiłam, że na koniec chciałabym Ci zadać jeszcze jedno pytanie. Czy jeżeli chodzi o sposób, w jaki pracujesz teraz w swoim biznesie i w ogóle w życiu, czy czujesz, że jesteś z tym szczęśliwa? Czy czujesz, że chciałabyś dokonać jakichś zmian? W sensie, że czujesz, że jeszcze właśnie są jakieś takie obszary, że chciałabyś sobie pozwalać na więcej, wiesz, przestać się zmuszać może w którychś obszarach jeszcze. Więc ciekawa jestem, wiesz, czy, czy to, to jest w procesie.
Okej. Ja się, ja się nie zmuszam.
<laughs>
Ja się nie zmuszam od bardzo wielu lat. Nie zmuszam, nie zmuszam się od bardzo wielu lat.
O!
Wielu, czytaj, nie wiem, dziesięciu, wydaje mi się pięciu, ośmiu, nie wiem, wielu lat. I to jest po prostu tak, i to jest, słyszę siebie w, w podgłosie, więc po prostu jest trudno mi się skupić, ale damy radę. Jest, yy, nie zmuszam się, po prostu dlatego, że w pewnym momencie postanowiłam, że moim C E O w moim biznesie będzie moja dusza.
Po prostu ja postawię jakkolwiek moje, możemy to nazywać duszą, możemy to nazywać sercem, możemy to nazywać intuicją, możemy, możemy to nazywać prawą półkulą, jak chcesz to nazywać, ale moi, moim C E O jest moja po prostu wewnętrzna mądrość. I to, co robię przed każdym działaniem, przed każdym działaniem, to jest kontakt ze swoim ciałem, ze swoją duszą, ze swoim sercem, ze swoją intuicją.
Hmm. Mhm.
Sprawdzam, czy to działanie jest dla najwyższego dobra mojego i wszystkich ze mną związanych. Jeżeli ono jest, to je robię. Jeżeli ono nie jest, to nie robię. I to jest naprawdę cudowne. To jest ogromnie wyzwalające, bo ja nie mam takich tematów jak porównywanie się z innymi, czy
Mhm.
nie wiem, czy ktoś, czy i tak dalej, i tak dalej.
No dobra, dobra, poczekaj, poczekaj, kochana. Ale to co, to chcesz mi powiedzieć, że nie masz takich myśli w ogóle?
I mam takie myśli, ale podzielę się teraz swoim, swoim sposobem na to. Jeżeli ktoś... Ojejku, jak tutaj mam, mam po prostu, mam, wiesz co, mam, mam, mam w tym momencie dwa, trzy głosy, po prostu nakłada się twój głos i mój głos, okej. Okej.
Dobra, to ja nie gadam.
Jeżeli... Nie gadaj, proszę cię, bo zwariuję tutaj. <laughs> Je, jeżeli, jeżeli jakoś mnie porusza jakaś osoba, która ma jakiś niesamowity sukces i to jest w ogóle, nie wiem, albo po prostu mnie porusza, bo jest piękna, bo jest mądra, bo jest wspaniała, et cetera, et cetera, to dla mnie jest to tylko znak. Taką miałam, taką dostałam perłę mądrości od którejś tam wielu coachek, które mnie coachowały. To znaczy, że ona mi pokazuje mój potencjał. Jeżeli to mnie porusza, jeżeli jestem zachwycona, albo jeżeli czuję, już teraz bardzo rzadko, ale jeżeli czuję to ukłucie zazdrości jakiejś, to ja, dla mnie to nie jest ukłucie zazdrości, to jest dla mnie ukłucie mojego potencjału, który mi mówi, hej, ty też to możesz, ty też to możesz.
Mm, tak, tak. Mhm. Tak.
Ale trzeba sobie po, po, postawić kolejne pytanie, okej, też to możesz, też masz, też masz do tego moc, wszystkie zdolności, et cetera, et cetera.
Tak.
Ale pytanie, chcesz to zrobić teraz? Czy chcesz to zrobić teraz?
Tak.
Czy decydujesz to zrobić teraz? Czy nie? Bo może masz dziecko dwuletnie, bo może jesteś w ciąży, bo może jesteś zmęczona i wypalona, tak?
Tak. Tak.
I to jest po prostu niezwykle, wiesz, wyzwalające, bo nic nie muszę.
Mm.
To tylko kwestia wyboru.
Mm. Tak, i pięknie, wiesz, taka puenta mi przychodzi, że ten wybór to jest właśnie wybór, czego my tak naprawdę chcemy doświadczać w życiu i możemy doświadczać zapierdzielania, możemy doświadczać forsowania siebie, możemy doświadczać wypalenia, możemy doświadczać wyczerpania, że po prostu nic nam się nie chce, a równie dobrze możemy doświadczać właśnie błogości, zrelaksowania, bo jak się okazuje, i to, to jest to, co też powiedziałaś właśnie, że czasami może być tak, że po prostu zarabiamy tylko na rachunki, odnawiamy swoją życiową energię i potem dzieją się cuda, tak jak na przykład u mnie się zadziało, jak ja puściłam, nagle przyszedł mi, wiesz, pomysł roku przebudzenia, roczny program, w ogóle, wiesz, pieniądze zaczęły płynąć, jeden program robię, w ogóle, wiesz, żyję, podróżuję i w ogóle i wszystko się kręci. Więc to jest niesamowite, ja mam wrażenie...
A pamiętam jak na tej
No, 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 powiedz.
No pamiętam jak na tej sesji przyjechałaś do mnie na Wipowski dzień i po prostu mówiłaś te wszystkie rzeczy, że tego pragniesz, że tego chcesz i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak.
Ah.
Tak, i to, kochana, się dzieje i to jest po prostu magia. Ja mam wrażenie, że to jest właśnie ta magia, kiedy my sobie uświadamiamy, że my na przy-, naprawdę nie musimy, że nie użyję mocniejszego słowa, zapierdzielać w peletonie. <laughs> I...
Tak, ale to jest, wiesz co, bardzo ważne, Patrycja, że o tym mówisz i ja też, i ja też o tym mówię, bo ja mówię o pracy z lekkością i jakby praktykowaniu lekkości, e, dlatego że dlaczego ja mówię o praktykowaniu lekkości?
Mhm, tak, tak,
Bo to jest taka umiejętność, której nikt nas nie uczył.
tak.
Ja ostatnio dzieliłam się z, z moimi uczestniczkami kursu Odnow swoje źródło energii z taką bardzo prostą metaforą z mojego codziennego życia. Moje dziecko sześcioletnie ma hulajnogę i ja, matka czterdziestosześcioletnia, również ma hulajnogę. Jedziemy sobie na hulajnogi. Moje dziecko jedzie przede mną i ja patrzę, jak moje dziecko jedzie na tej hulajnodze. Ona tak delikatnie odbija tą nogą tą hulajnogę, tak, tak lekko.
<laughs> A lubię to już.
Sobie myślę, tak patrz, słuchaj, patrzę sobie na to, patrzę sobie na to i tak sobie myślę, Boże, jak ona to robi? A przecież jedziemy tą samą prędkością, w ogóle o co chodzi?
Mm.
No więc zaczęłam się od mojego dziecka uczyć. I tak nagle zamiast takiego, słuchaj, zamiast takiego mocnego dępnie, dąpnięcia, czy tam jak to depnięcia, o, ja tak zaczęłam tak lekko. I alleluja, rewelacja, kolejne objawienie, Boże, jedziemy tak samo.
Tak, tak.
Jedziemy tak samo, takim samym tempem.
Tak. Tak.
Jesteśmy nauczone tego, wprogramowane tego ciężkości, tego znoju.
Pięknie. Tak. Tak, tak.
O tym mówię w dziesięciu prawach lekkości.
Spinania się.
Tak, takie dokładnie.
Tak, tak, tak. No to jest, kochana, piękne, piękne. Ja bardzo też to czuję właśnie, że ten moment mocy w ogóle to jest naprawdę teraz. Właśnie w tym momencie, kiedy zauważamy to, że o kurde, znowu po prostu się spięłam, znowu jestem w ogóle w tym, że to musi być wysiłek, że to musi być trudne. Ja teraz robię program właśnie ten, piszę książkę z Pati i właśnie napisałam dziewczynom, że w ogóle kurczę, dziewczyny, że w ogóle wy możecie napisać tą książkę bez presji. Że to w ogóle wcale nie musi być, że to będzie, wiesz, w ogóle orka i że jak się za, wiesz, jak się za, y, zaprogramujesz na orkę, no to po prostu dostaniesz orkę. No ja wiem coś o tym, bo wiesz, pierwszą orałam, <laughs> drugą orałam, <laughs> aż w końcu doszłam do wniosku, że ja w ogóle tak nie chcę. I że ja po prostu chcę naprawdę właśnie z tą lekkością. Kochana, mega Ci dziękuję. Cudne, bardzo Ci dziękuję, Celestyna, że się podzieliłaś, bo no to jest, wiesz, masz ogromne doświadczenie, myślę właśnie naprawdę i też bardzo Ci dziękuję za szczerość i za takie, wiesz, podzielenie się swoim życiem i kawałkiem też ze swojego doświadczenia i biorę sobie bardzo, bardzo to, że właśnie tak, że my nic nie musimy.
Mogę, mogę jeszcze się czymś podzielić ze swoimi, ze twoimi dziewczynami?
Dawaj.
To ja zapraszam do pobrania, a propos tak lekkości, bezpłatnego audio dziesięć praw lekkości w biznesie. To może tutaj napiszemy w komentarzu.
O,
To jest bardzo fajne, bezpłatne audio pięćdziesięciominutowe, mega, mega wartościowe.
tak, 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 koniecznie.
Zapraszam. Tak jest.
Cudnie, bardzo Ci dziękuję i dziękuję za ten prezent też. Także dziękuję bardzo, że byłaś w naszej przebudzonej społeczności i że wzięłaś udział w akcji Przestań się zmuszać, kochana. Dziękuję bardzo. No i pamiętajcie, kochane, że czwartego września widzimy się na webinarze, który kulminuje akcję Przestań się zmuszać o godzinie dwudziestej i będziemy tam pracować, będzie konkretny trening, medytacja, także bądźcie koniecznie, zapiszcie się, powiedzcie swoim przyjaciółkom. I bo ja czuję, wiecie, że naprawdę, że cała ta akcja, jej głęboką intencją jest to, żebyśmy naprawdę my poczuły, że jesteśmy wolne i że mamy wybór. I to jest chyba taka najmocniejsza rzecz, którą czuję właśnie, że jesteśmy wolne i mamy wybór. I żeby czuć ten wybór i czuć tę wolność, potrzebujemy się zatrzymywać, wsłuchiwać w siebie, no i obserwować swoje dzieci. <laughs> Bo one to mają naturalnie.
Dziękuję Wam bardzo. Po prostu.
Całus, pa!
Pa, pa.
Tak, tak, ciao, dzieje się. Całus, pa!
Pa.